Siema, w ogóle wróciłem dopiero z rozmowy o pracy, strasznie źle się zaprezentowałem, raczej tej pracy nie dostanę, więc jakby... Jestem tym strasznie sfrustrowany. Stwierdziłem, że coś nagram, scenariusz jest na 30%, więc nie oczekujcie od tego filmu jakoś tam mega dużo. Można powiedzieć, że trend na małe, zgrabne coupé jest już trochę passé. Coraz mniejsza liczba producentów oferuje małe, zgrabne coupé. Oczywiście zdarzają się wyjątki od reguły, na przykład BMW dalej ma w swojej gamie modelowej takie samochody. Kiedyś jak chciało się pokazać sąsiadowi, że ma się dużo pieniążków, kupowało się właśnie takie małe coupé, kabrioleta lub Passata w Highline. Aktualnie takie coupé sprzed lat bardzo staniały, no i najlepszym tego przykładem są Mercedesy. Mercedes bardzo późno zorientował się, że taki trend w ogóle ma miejsce, bo swoje małe, zgrabne coupé do sprzedaży wypuścił dopiero w 1997 roku, robiąc niezłego flipa. Oczywiście wcześniej dostępne były wersje coupé modeli W123, jak i W124, natomiast jest to odcinek o małych coupé, a zarówno W124, jak i jego poprzednik były autami całkiem sporymi jak na tamte czasy. Model CLK W208 był niezłym flipem, gdyż nawiązywał swoim wyglądem do klasy E W210, natomiast osadzony był na płycie podłogowej Mercedesa W202, czyli klasy C, dzieląc z nim wiele rozwiązań technicznych. To tak jakby w BMW chcieli zrobić piątkę coupé, ale posadzili ją na płycie podłogowej trójki, to tak w ramach ścisłości. Panowie ze Stuttgartu bardzo mądrze to wykombinowali, ponieważ upiekli tym ruchem dwie pieczenie na jednym ogniu. Auto było małym coupé, bazowało na tańszym modelu, ale jednak bliżej mu było stylistycznie do modelu droższego. I ten chwyt poniekąd zadziałał, gdyż 208 była dużym hitem sprzedażowym, szczególnie w USA. Przez te 7 lat sprzedano ponad 350 tysięcy egzemplarzy, co jak na taki produkt jest niemałym sukcesem. Na tej samej płycie podłogowej został osadzony Mercedes SLK R170 i ciekawostką jest to, że fronty tych trzech aut, czyli R170, W208 i W202, można sobie dowolnie przemieniać między tymi trzema modelami. No i powiem to otwarcie, bo Mercedes w opinii publicznej to jest taki święty nietykalny, ale W208 to jest jakiś żart. Serio, auto mi się nie podoba, jest obrzydliwe i od 2 lat jeżdżę tym gównem i dalej nie mogę się przyzwyczaić, jak brzydkie jest to auto. Jest po prostu nieproporcjonalne. Następna generacja nadrabia stylistycznie i to bardzo, bo obłędnie mi się podoba. W208 jest trochę jak kurwa taka starsza siostra, z którą chodzisz, ale w sumie młodsza jest dużo ładniejsza. Na szczęście nadrabia gamą silnikową, bo wszystkie silniki są totalnie niezniszczalne. Począwszy od zwykłych czterocylindrówek, po silniki V6 na V8 kończąc. No i warto dodać, że te najmniejsze były fabrycznie wyposażone w doładowanie mechaniczne. To znaczy mogły być, bo te 136-konne nie były. Mercedes otworzył taki, można powiedzieć, nowy trend też na te kompresory, bo wcześniej kompresor był takim dobrem luksusowym dla aut amerykańskich, a później BMW zastosowało to w Mini, to w sumie Mercedes rozpoczął. Nie zapraszam do dyskusji.
Mercedes powtórzył ten trend i na fali popularności poprzedniej generacji została zaprezentowana druga generacja modelu CLK o kodowym oznaczeniu W209. Samochód nawet dzisiaj może się podobać, no i nie ukrywam, według mnie jest naprawdę śliczny. Do oferty, poza genialnymi silnikami V6 typu szeregu M112, dołączyły silniki wysokoprężne, których w poprzedniej generacji po prostu zabrakło. A2.0 i 2.3 M111 zostały zastąpione przez 1.8 kompresor M271. Silnik przez entuzjastów marki nazywany najgorszym silnikiem Mercedesa wszechczasów, ale wszystko rozchodzi się o serwis i eksploatację, gdyż o M271 trzeba po prostu dbać jako dziecko. W zamian odwdzięcza się ten silnik względnie niskim spalaniem i fantastyczną kulturą pracy, oczywiście jak na czterocylindrówkę. Po liftingu przestarzałe silniki V6 zostały wyparte przez nowsze konstrukcje i moim zdaniem wyszło to na gorsze, gdyż te V6 po liftingu nie są już tak bezobsługowe i bezawaryjne jak te sprzed liftu. Kiedy na rynku oferowany był Mercedes W203, a co za tym idzie W209, panowie ze Stuttgartu postanowili sobie zrobić takiego kompakta, model C Sport Coupe. Nie był on jednak bezpośrednią konkurencją dla BMW trójki w kompocie, jednak no, nie trzeba być geniuszem, żeby dojrzeć pewne inspiracje. Samochód różnił się jednak stylistycznie względem bazowego sedana, przeprojektowany został pas przedni, zmianom uległy lampy, chłodnica chłodnicy, zderzak oraz parę innych pierdół, takich jak maska. A to wszystko po to, aby zachować taką koherencję małego auta. Gama silnikowa to w sumie tak jak w W209, ale warto wspomnieć o tym, że do liftingu były montowane te fajne czterocylindrówki M111. Tak to już w tym Mercedesie jest z tymi silnikami. Wszystko wszędzie, ale pomieszane. Model CLC był totalnie niepotrzebny. Mercedes poniekąd zainspirowany serią 3 Compact już w generacji W203 zaprezentował model C Sport Coupe, ale o tym już wspominałem. Natomiast w generacji W204 oprócz zaprezentowania pełnoprawnego coupe W204 w ofercie producenta zawitał model CLC. Samochód będący jedynie zmodernizowanym modelem W203 Sport Coupe. Mercedes nie chciał mieć z tym modelem nic wspólnego, więc nie był on nawet produkowany w fabryce Mercedesa w Niemczech, a w fabryce w Brazylii, w której produkowane są głównie ciężarowe samochody tego producenta. Podsumowując, Mercedes oferował w swojej gamie modelowej W203 przebraną za W204, ale sprzedawał ją w cenie W205. Wszystko zwieńczone awaryjnymi silnikami typu szeregu M271, które miały problemy z rozrządem i jedynym w ofercie silnikiem wysokoprężnym, który notorycznie miał problemy z wtryskiwaczami. W ofercie były jeszcze silniki V6, o których nie da się powiedzieć nic złego, ale nic dobrego też.
Były to te same silniki, które mogliśmy spotkać pod maską poliftowej W203, natomiast pełnoprawne coupé W204 nawet dziś robi wrażenie. Jest to pierwsza generacja C-klasy coupé. Mercedes w generacji klasy C W204 i klasy E W212 rozdzielił coupé na klasę E i C. Takiego ruchu nie potrafię zrozumieć, gdyż ten stan zarówno w klasie E, jak i klasie C potrwał tylko dwie generacje, a 2 lata temu została zaprezentowana nowa linia Mercedesów, czyli CLE, czyli tak naprawdę duchowy spadkobierca modelu CLK. Nie mogłem się doczytać natomiast kwestii tego, na jakiej płycie podłogowej został osadzony ten CLE cały, ale no Wikipedia podaje, że jest on oparty zarówno na klasie E, jak i klasie C, no więc no, ja im wierzę. No. Muszę im wierzyć, w internecie nie kłamią. No i ten CLE to też jest jakiś żart. W konfiguratorze wychodzi na to, że CLK W209 AMG ma praktycznie taką samą moc, co najmocniejszy zwykły CLE. Na szczęście CLE AMG ma 450 koni, no i niestety jest to tylko sześciocylindrowy silnik, no ale musimy przyjąć do swojej wiadomości, że tak po prostu jest, jest Unia Europejska i te silniki mają być jak najmniejsze i generować jak największą moc.